Witamy w Kuchni Joku. W ramach akcji Tygodnia Bibliotek pod hasłem Zasmakuj w bibliotece chcemy Wam zaprezentować przepis na piwo kremowe. Pierwszy raz pojawia się ono w trzeciej części przygód o Harrym Potterze, Harry Potter i więzień Azkabanu. Dzisiaj w roli mojej asystentki kulinarnej jest Agnieszka i teraz pokażemy Wam, co jest potrzebne do przygotowania tego naszego piwa. Krówki, cukierki krówki, 6 sztuk. Przepis podajemy na dwie filiżanki tego piwa. Krówki można zastąpić 3 łyżkami masy krówkowej gotowej lub 6 łyżkami cukru brązowego. Ponadto ekstrakt z wanilii, łyżka cukru pudru, dla chętnych czekoladowa posypka, 250 ml śmietany kremówki oraz woda gazowana. I teraz przystępujemy do przygotowania naszego piwa. Krówki, 6 sztuk, należy pokroić w dosyć drobną kostkę. Natomiast 100 ml śmietany kremówki tutaj odlałam sobie, wlewam do garnuszka. Tak? I podgrzewamy, nie doprowadzając do wrzenia, na małym ogniu. I nasze piwo gotowe. Smacznego!
Smacznego!